W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten czas, który nam dajesz. Dziękujemy Ci za to, że jesteś z nami na wszystkich drogach naszego życia. Prosimy Cię, daj nam odkrywać Twoją obecność przy nas w czasie tego Wielkiego Postu razem z Maryją i świętym Józefem. Amen.
Pan jest pasterzem wszystkich owiec. Wszystkich owiec. Dlatego zapytam dzisiaj pasterza, ile to ja razy mam przebaczyć tej krowie, która mi wchodzi w kadr? No przecież mówiłem jej tyle razy. No nie wchodź mi, bo będę śpiewać, będę zaczynać odcinek, no to wchodź i zobaczcie, jak wolno schodzi. No ile razy ja mam mówić i ile razy mam jej przebaczyć? No to zajrzyjmy dzisiaj do Ewangelii. Ojej, to chyba Piotr też zapytał Pana Jezusa. Przyszedł i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini względem mnie? I on podaje tam liczbę. Czy aż 7 razy mam mu przebaczyć? Rozumiecie? Aż 7 razy? Przecież to przesada. No przecież można powiedzieć raz, drugi, trzeci, 7 razy mam przebaczyć? To co, mój brat nie rozumie? Może tak specjalnie robi? Ja nie chcę mu przebaczyć. 7 razy to jest jakaś przesada. Czy aż 7 razy? I Pan Jezus wtedy mu mówi: nie mówię ci, że aż 7 razy. Ale Pan Jezus mówi: 77 razy masz mu przebaczyć. Co w Biblii oznacza, zawsze masz mu przebaczyć. Jak ja to mam zrobić? Zawsze? 77? Ja, owca? Dlaczego miałabym tak często przebaczać tej krowie, co mi tu wchodzi w kadr? Dlaczego? I Pan Jezus mówi dlaczego. Dlatego, że Bóg nam przebacza tyle razy, a my się mamy uczyć od najlepszego, najpotężniejszego, najbardziej kochającego. Mamy być do Niego podobni.
77 razy przebaczyć. Zawsze. Drogie dzieciaki, ja wiem, że to jest trudne, ale da się to zrobić. Ja będę teraz leciał chyba za tą krową. Krowo, poczekaj, zaraz jestem. Dzieciaki, zapamiętajcie, trzeba przebaczać. Trzeba zawsze, bo Bóg nam przebacza. No, to ja lecę przebaczyć tej krowie. Krowo, krowo, chodź!
Witajcie, dzieci kochane, w kolejnym dniu naszych rekolekcji W drogę za Jezusem, krok po kroku, z Maryją u boku. Dzieci kochane, wzrastamy w tej drodze za Panem Jezusem, uczymy się miłości. Poznajemy, co to znaczy miłość, że miłość to jest służyć, że miłość to jest troszczyć się o siebie. I dzisiaj Pan Jezus nam pokazuje, mówi o kolejnej ważnej rzeczy, która jest cechą miłości, bardzo ważnej, ale też trudnej, którą jest przebaczanie. Jak ktoś nam zrobi coś złego, to ważne, żebyśmy umieli, chcieli i umieli przebaczyć. Dlaczego jest to tak ważne? Bo my często robimy złe rzeczy i Pan Bóg nam przebacza. Tak jak Pan Bóg nam przebacza, tak my mamy też sobie przebaczać. I to jest trudne. Zróbmy taki mały rachunek sumienia. Pomyśl sobie, drogi kolego, koleżanko, czy jest ktoś, choćby jedna osoba, o kim źle myślisz? Czy jest może ktoś, do kogo masz w sercu jakiś taki uraz? Może coś ci złego zrobił, może coś powiedział o tobie, może był niegrzeczny dla ciebie, czy niegrzeczna. Masz właśnie taką osobę? Jeśli tak, to dzisiaj jest dzień na to, żeby tej osobie przebaczyć, żeby wypędzić z serca te złe myśli. I właśnie o tym jest dzisiaj rymowanka. Zapraszam na Pana rymowankę. Chcę iść za Panem Jezusem, więc chcę miłosiernym być. Chcę przepraszać, gdy zawinię i w zgodzie z moimi braćmi żyć. Chcę mieć serce czyste i wolne od wszelkiej urazy, a gdy ktoś przeciw mnie zawini, chcę wybaczać nawet 77 razy. Chcę kochać tak jak Pan Jezus i mocą Ducha Świętego przebaczać i prosić o przebaczenie z serca całego.
I tego Wam, kochani, dzisiaj życzę. Jeżeli mamy jakiś ciężar na sercu, jeżeli z kimś jesteśmy niepogodzeni, to dzisiaj pomódlmy się za tą osobę. Poprośmy Pana Boga, żeby dał nam tą łaskę, żebyśmy przebaczyli, mieli wolne, czyste serduszko. I tego życzę każdemu i każdej z Was. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia jutro. Pa, pa!
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochani, wtorek trzeciego tygodnia, zbliżamy się do drugiego zakrętu wyraźnie. Czyli znaczy, że znowu coraz dalej postępujemy na naszej drodze Wielkiego Postu. I dzisiaj przestawiamy krzyż na następne pole. I dzisiaj, słuchajcie, czeka nas chyba dosyć trudne słowo, bo słowo, w którym słyszymy o niegodziwym słudze i słyszymy o więzieniu, i dużo słyszymy o więzieniu i o karze, prawda?
O więzieniu słyszymy, to od razu powiem Wam, że takie więzienie możemy sobie zrobić. Tak jak robiliśmy drzwiczki z naszych patyczków. Albo z jakichś innych patyczków. Różnych. Ja zrobiłam takie. I związałam je, słuchajcie, sznureczkiem, żeby się tutaj rzeczywiście, no nie będziemy Szymona Cyrenejczyka do więzienia wstawiać, bo chyba nie zasłużył, ale możemy takiego straszaka na drodze sobie postawić.
No i tak popatrzmy sobie na to więzienie nieco, bo tak sobie myślę, słuchajcie, żeby trzeba było się zastanowić, co zrobić, żeby do tego więzienia nie trafić. To najpierw się może zastanówmy, kiedy się trafia do więzienia. Jak myślicie? Ciocia, jak myślisz? Kiedy się trafia do więzienia?
No, jak coś złego zrobię.
Jak coś złego zrobisz, czyli na przykład nie odrobisz lekcji?
Taki domowy areszt?
A, okej.
Pokojowy?
Dobra. Ale niekoniecznie o takie rzeczy chodzi. Albo jak mi się nie będzie chciało wstać wcześniej, żeby pomóc rodzicom?
No nie, no to taka za surowa ta kara.
Za surowo, dobra. Czyli takie poważniejsze rzeczy, tak? Jakiś kradzież, jakiś rozbój, takie mocne rzeczy, prawda? A dzisiaj w Słowie Bożym słyszymy, że ktoś trafia do więzienia za co? Za to, że nie przebaczył.
Za takie coś?
Za to, że nie darował win. I to jest chyba dla nas trochę zastanawiające, bo przecież za to się do więzienia nie trafia, prawda?
No może jednak?
To do jakiego więzienia wtedy trafimy?
Chyba nas Pan Jezus próbuje czegoś nauczyć, słuchajcie, nie? Myślę. Myślę, że Pan Jezus nam próbuje powiedzieć, że musimy trochę nauczyć się na tej naszej drodze do zmartwychwstania i do Królestwa Niebieskiego tego, że nie wszystko po ludzku, co jest złe, będzie tak samo, tak samo będzie na to patrzył właśnie Bóg. I myślę, że tu chodzi o taką naszą uważność. O uważność tego, jak my żyjemy, czy żyjemy tylko w zgodzie z prawami ludzkimi, czy żyjemy też w zgodzie z prawami Bożymi. W związku z czym mamy zadanie na dzisiaj. Zadanie, nie wiem, może łatwe dla Was, a może nie. Posłuchajcie. Przeproś z serca kogoś, kogo skrzywdziłeś. To zadanie, moi kochani, to jest zadanie, które stoi przed Wami. Bo wydaje mi się, że o to Panu Jezusowi chodzi, że jeżeli my kogoś skrzywdziliśmy, a jeżeli my nie potrafimy darować win, no to nie dojdziemy do nieba w ten sposób. Zobaczcie też, że na tej dzisiejszej karcie jest napisane przeproś z serca, czyli prawdziwie. To nie może być takie, wiecie, nie? Podchodzę, przepraszam i idę. Bo tak jest łatwiej, nie? Tak szybko zrzucić z siebie. A, dobra, zrobiłem. Chcielibyśmy Was zaprosić do tego, żebyście włożyli w to całą miłość, żebyście tej miłości poszukali w sobie. Do drugiego człowieka, do każdego, którego spotkacie.
Dobrej drogi.
Buen camino. Z Panem Bogiem.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.